Witamy wszystkich w kolejnej odsłonie projektu Kultura w sieci. Witają się z Państwem i Joanna Suwińska, zespół pieśni i tańca Pyrzyce.
Aleksandra Hawryluk Chcielibyśmy Państwu pokrótce przedstawić polskie tańce narodowe i charakterystyczne dla nich muzykę, taniec i stroje.
Jak będą mogli się Państwo dowiedzieć z naszych odsłon, tańców narodowych polskich jest pięć. Są nimi krakowiak, kujawiak
Polonez, mazur i oberek.
Mamy nadzieję, że po obejrzeniu naszych filmików będą mogli Państwo bez problemu rozpoznać, który z nich jest którym.
W pierwszej części zaprezentujemy Państwu poloneza i krakowiaka.
Polonez. Polonez jest jednym z najstarszych i najbardziej rozpoznawalnych polskich tańców narodowych. Jest tańcem uroczystym i dystyngowanym. Tańczony był przede wszystkim przez sfery wyższe, choć jego początki sięgają jeszcze wiejskich obrzędów weselnych.
Muzyka poloneza utrzymana jest w metrum trzy czwarte. Ma ona zwykle charakter dostojny i grana jest w, tem- w tempie umiarkowanym.
Krakowiak jest tańcem narodowym, wywodzi się z okolic Krakowa. Jest tańcem żywym, lekkim, skocznym i wesołym.
Muzyka krakowiaka jest żywa i wesoła. Utrzymana jest w metrum dwie czwarte i charakterystyczne dla niej są synkopy, przesunięcia rytmiczne i akcentowanie.
Udanej zabawy!